Dawno mnie nie było w takiej scenerii, ale wybrałem się na przejażdżkę rowerową. Tak pomyślałem, że może wpadną jakieś grzybki. Może nie. Wziąłem też ze sobą siatę oczywiście. I patrzcie. Mamy oto takie grzybki. Jest pierwszy fant, niestety z żuczkami. Zobaczymy, ile się da zebrać. Mam jakieś pół godzinki czasu. Zobaczymy, czy coś jeszcze wpadnie. O, tam widzę kolejną. Rzadko się wybieram w takie miejsca. Las koło mnie jest z reguły czysty, ale teraz okres wakacyjny. E, więc niektórzy śmiecą, niestety. No i co? I poszukamy sobie. Zobaczymy, co wpadnie. Najlepiej jakby nic nie wpadało, no ale sami wiecie, jak jest. Także wsiadam na rumaka i pędzę dalej. No i nie ujechałem minuty, a w trawie kolejna piszczy. Tym razem łomża. A zobaczcie, ja na rowerku wożę sobie taki oto mini magnesik neodymowy. Trzyma się perfekcyjnie ramy. Nie wypada na dziurach i dzięki temu wiem, jakie są puszeczki. Więc od razu wiem, do jakiego wora wyładować. No i co? Widzimy się na następnej stacji. Mamy kolejną stację tuż przy ścieżce. Leżą sobie dwie łomże. Zatem robimy co trzeba i pakujemy do wora. No, trochę już jest. Na koniec będzie ważenie. Także zobaczcie sami, ile tego wyszło. A tu jeszcze kawałek się przejdę, może coś sobie leży. Oj, leży. Zobaczcie. Tutaj mamy jedną i tu drugą.
Jak sami wiecie dobrze, wszystkiego się nie wyzbiera, ale zawsze będzie trochę tego mniej. A i obserwatora parę sześciogroszówek ucieszy. Dobra, jadę dalej. Jak coś się trafi, to się włączę. Powiem wam, że nie zdążyłem ujechać kilku metrów, nawet na siodełku nie zdążyłem ujechać. Yy, o Boże, co ja mówię, ujechać. Usiąść i zobaczcie, co zauważyłem. Purchawki? Pamiętacie takie z dzieciństwa? Zobaczmy. A, chyba za mokro jest. Ale zobaczyłem purchawki, a przy okazji los się do mnie uśmiechnął i patrzcie. Siedzą i czekają na mnie. Dwa harnasie. Złotówa. A pamiętajcie, najlepiej w kerfie. Dobra, pakuję i jadę dalej szukać. Widzicie? Tutaj, tu znalazłem te harnasie. Tu ile ujechałem? dziesięć metrów. I zobaczcie. Tutaj jakiś B-Power. Tutaj Pepsi i Coca-Cola. Wunderbar. I jedziemy dalej. Tak się uda ujechać. No, po Coca-Coli wpadł jeszcze jakiś Carlsberg, jakiś napój energetyczny. I tu teraz też widzimy energetyki dla ludu. Lech Shandy i Tatra. Dosłownie czuję się jak w górach. No, powiem wam, że trochę się tego nazbierało. Zaraz przestanie mi się mieścić. Zobaczcie. Dlatego zbieram tylko puszki. Wszystkiego po prostu nie dam rady za jednym razem. A żeby każdy z nas jeden worek śmieci wyniósł za każdym razem z lasu, byłoby czysto. Bierzcie co chcecie. Nawet jeżeli to będzie korzyść materialna dla was, przyczynicie się i zrobicie dużo dobrego. Jadę dalej.
No i moi drodzy, objechałem ten oto lasek. Odtąd dotąd, trochę po nim pokrążyłem. No i się tyle nazbierało. Podsumowanie zrobię wam już u siebie. A teraz muszę to trochę ogarnąć sobie. O, jeszcze jeden żubr wpadł. Eee, trochę sobie ogarnę, bo mi wszystko podskakuje, hałasuje. Eee, wszyscy się, wszyscy się za mną oglądają. Także ja to teraz szybko poprawiam. Eee, jak coś jeszcze znajdę po drodze, to rzeczywiście wezmę, ale już pokażę wam w domu. Także widzimy się na warsztacie. No, ja już na warsztacie. Eee, po drodze wpadła jeszcze jedna butelka po książęcym. I co? Puszki, Boże, puszki. Butelki mamy cztery, puszek mamy tyle. Zważymy i pokazuję tutaj trzysta trzydzieści dwa gramy. Powiedzmy, że po cztery trzydzieści dzisiaj były. Więc mamy jakieś złoty pięćdziesiąt plus cztery butelki. Więc mamy trzy pięćdziesiąt na browarka jest. Przejażdżka rowerowa zaliczona. Ale dzisiaj zrobiliśmy siedem kilometrów. No, trochę w nogach jest, trochę posprzątane też jest. A wam co? Jak się podobało, to nie ociągajcie się. Łapka do góry, komentarz dla zasięgu i sub, kto jeszcze nie dał. Trzymajcie się. Cześć.